Żyje? Cały.
Tam jest bezpiecznie.
Jak go pan w ogóle wypatrzył?
No, wie pani, coś płynęło, trzeba było.
U mnie w ogrodzie jest ok.
Czy on płynął jeszcze, tak?
Trzeba było, tak, tak, tak.
Tak. Ruszył pan na ratunek, nie bał się pan w ogóle.
Także zaraz
Czego się bać, trzeba ratować, jak jest możliwość.
O jest pan mieszkańcem?
Tak, czowic.
Jak pan tego jeżyka wypatrzył?
No, z drogi, żeśmy widzieli, że coś płynie. Ja myślałem, że to jest kot albo jakiś mały piesek, ale, ale okazało się, że jerzyk.
I co, nie wahając się, z- rozebrał się pan i poszedł pod w wodę.
Dlaczego się tu wahać? No, trzeba pomóc, no nie?